Kolejny dzień, 10 w transporcie. Dziś tak na spokojnie, dużo jazdy nie było. Więcej gadania, może trochę pogadajmy o translatorze. Kiedyś kierowcy nie mieli takich bajerów. Teraz macie możliwość ściągnięcia aplikacji, próbowania tłumacza. Tłumaczy, tam jest mnóstwo języków, więc no nie ma problemu z żadnym językiem. I powiem Wam, że idzie się dogadać i to całkiem szybko, całkiem łatwo, więc bez problemu. Co niektórzy jeszcze się zagraniczni ludzie śmieją z tego, że o na translatorze, ale nie, żeby tak, wiesz, żeby się śmiać aż tak dosłownie. Są pomocni, mówią nawet pomału, żeby ten translator po prostu dobrze zrozumiał, co oni chcą. I super, super. Ja byłem w kilku fabrykach, gdzie ani, no wiecie, ja to w ogóle, kurde, ja oprócz chyba dzień dobry i dziękuję, to nic, nic, zero z innych języków. Ewentualnie przekleństwa czasami. To ten translator, no daje se radę, można dużo mówić, fajnie, płynnie to kurde mówi. Niektórzy rozumieją od razu wszystko, więc nawet nie chcą z tobą rozmawiać, oni nie chcą, że tak powiem, oni zaraz wiedzą co, jak i ci tu tłumaczą już dalej, tak bardziej pokazują, o co chodzi, o co kaman. A wiecie, że miałem takie sytuacje, gdzie na przykład CMR-kę chciałem podbić, tak? Dokumenty chciałem podbić i tylko mi brakowało pieczątki, tak? Pieczątki. I kurczę, kobieta do mnie tam mówi, że ten, krótkie dwa słowa, coś tamtego i że ten, ja mówię, a jej tłumaczę, że tylko podbić pieczątkę, CMR-kę. A ona dalej mi krótkie dwa słowa, kurwa, ten, co nie. Ja mówię, nie no, już biorę się za <laughs> translatora, a ona, ty, puka mi w okienko, że pieczątka leży koło mnie. <laughs> A ja nawet nie zauważyłem jej. No także fajnie, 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 można się pośmiać, można ten. Wiadomo, że to jest stres, tak? Stres dla kogoś nowego, bo kurwa wszystko nowe, wszystkiego się musi uczyć, a tu kurde, wiesz, nagle ten. Ale jest translator, to nie te czasy, gdzie wcześniej kierowcy, kurwa, mieli poranną gimnastykę, kurwa, nie musieli tam, że tak powiem, nawet pompek robić czy przysiadów, bo jak wyszedł, jak się namachał, o co mu chodzi, to on już był, kurwa, we formie, co nie?